Agata Sobótka, dzień dobry, zapraszam na wydanie serwisu informacyjnego. W dzisiejszym programie trzydziesta pierwsza edycja Dni Gąbina, szesnasty Złoty Jarmark Tumski, dwunasty Marsz Życia i Rodziny, Bezpieczeństwo na drogach podczas długiego weekendu, Płock Model United Nations dwa tysiące dwadzieścia cztery. W najbliższy weekend miasto i gmina Gąbin zaprasza na trzydziestą pierwszą edycję Dni Gąbina. Wydarzenie będzie pełne muzycznych występów, konkursów oraz dobrej zabawy.
W dniach pierwszego drugiego czerwca na miejskiej Starówce oficjalnie o godzinie piętnastej rozpoczną się trzydzieste pierwsze Dni Gąbina. Będzie to weekend pełen atrakcji.
Te nasze Dni Gąbina są bardzo różnorodne, a więc mają w sobie te elementy muzyki tanecznej, a więc i wielkich gwiazd też, ale i no, bardzo dużo atrakcji, takich animacji dla dzieci, różnych urządzeń, które przynoszą radość i wiele emocji.
Podczas imprezy nie zabraknie również stoisk handlowych i regionalnych. Dla dzieci zostały przygotowane atrakcje, zjeżdżalnie, dmuchańce i wiele, wiele innych.
Na scenie wystąpią nasze piękne zespoły, zespoły z szkół, przedszkoli i zespół gwiazdą będzie rozwijający się bardzo dynamicznie tutaj na no, ziemi płockiej już można powiedzieć, ale nasz zespół Ziemia Gąbińska, który już liczy ponad sto dziesięć osób i we wszystkich kategoriach wiekowych. No, piękne występy można będzie oglądać.
Prócz tego wystąpią znane zespoły ze świata disco, między innymi Dawid Naroźny, zespół Skaner czy Eratox.
Już w najbliższy weekend rozpocznie się szesnasta edycja Płockiego Jarmarku Tumskiego. Od trzydziestego pierwszego maja do drugiego czerwca ulice Starówki zapełnią kolekcjonerzy i wystawcy.
Tegoroczna szesnasta edycja Złotego Jarmarku przypada w setną rocznicę wprowadzenia złotego do obiegu oraz rok druha Wacława Milke.
Rozpoczynamy jarmark tumski w piątek o godzinie dwunastej, to jest takie zawsze oficjalne otwarcie i przez trzy dni prawie czterystu wystawców będzie, w tym siedemdziesięciu kolekcjonerów będzie uczestniczyło, więc serdecznie zapraszam. Dużo kolekcjonerów, dużo ciekawych rzeczy, dużo antyków, dużo staroci też jeszcze można będzie znaleźć, ale także wyroby regionalne i No i takie rzeczy, których na co dzień nie, nie znajdziemy w sklepach, w marketach.
Teren jarmarku zostanie podzielony na cztery strefy: kolekcjonerską, handlową, historyczną oraz stary rynek. Kramy ze skarbami staną na Nowym Rynku, Tumskiej, Grodzkiej, Starym Rynku oraz Placu Narutowicza. trzydziestego pierwszego maja o godzinie dwunastej nastąpi oficjalne otwarcie jarmarku przez prezydenta miasta Płocka Andrzeja Nowakowskiego. Natomiast pierwszego czerwca na placu przed ratuszem zostaną zorganizowane różne atrakcje dla najmłodszych z okazji Dnia Dziecka.
Będzie dużo atrakcji dla dzieci tutaj na, star- na Starówce. W sobotę przeznaczamy całą sobotę dla, dla dzieci, bo to jest ten Dzień Dziecka.
Najbliższy weekend będzie pełen atrakcji dla dużych i dla małych. Zapewne każdy znajdzie coś dla siebie.
Dwunasty raz płockimi ulicami przeszedł Marsz dla Życia i Rodziny i po raz trzeci odbyło się diecezjalne Święto Rodziny.
Temat aborcji jest spornym tematem, który istnieje w sferze publicznej. Kościół katolicki oraz stowarzyszenia związane z Kościołem mówią stanowcze nie żądającym aborcji. Za to wyciągają rękę do kobiet, które są związane z tym tematem.
Ono jest darem i chyba dzisiaj już nikt nie kwestionuje tego, patrząc na osiągnięcia nauki, że pod sercem, kiedy się pocznie życie, to jest człowiek. Nic innego się nie rozwinie, ma cały materiał genetyczny już na to, żeby, żeby być dorosłym człowiekiem, ale przez dziewięć miesięcy jest pod sercem matki i chcemy też to manifestować. Chcemy też modlić się o szacunek dla życia ludzkiego, nie tylko tego poczętego przed narodzeniem, ale też tego życia, które jest i które jest na przykład chore, cierpiące. I tutaj ogromną rolę odgrywają instytucje, które pomagają. Domy samotnej matki stworzył Kościół w Polsce. Okna życia stworzył Kościół w Polsce. To jest oddolna inicjatywa ludzi wierzących, chrześcijan, którzy pomagają w taki sposób osobom cierpiącym. Mam
Uczestnicy marszu przemieszczali się na trasie Katedra, ulica Tumska do ulicy Nowowiejskiego. Trasa zakończyła się w budynku Wyższego Seminarium Duchownego w Płocku.
Jeśli chodzi o ideę, no to przede wszystkim promowanie rodziny jako tej komórki podstawowej naszego społeczeństwa i chyba nie tylko naszego, bo myślę, że, że związek kobiety i mężczyzny i zrodzone z tejże rodziny dzieci to są taką podstawą egzystencji naszego narodu, nas, naszego kraju, co się w tej chwili chce pomniejszyć, a nawet rodzinę na jakiś tam dalszy plan zesłać, a promować jakieś tam inne lewackie wymysły.
Kościół katolicki wierzy, że życie ludzkie jest święte od momentu poczęcia aż do naturalnej śmierci. Każde życie jest uważane za dar od Boga, który powinien być chroniony.
Długi weekend przed nami, co oznacza wzmożony ruch na drogach. Płocka Komenda Policji przypomina o zachowaniu ostrożności podczas jazdy.
Długi słoneczny weekend to czas wypoczynku i zabawy. Bez względu na to, z kim i gdzie odpoczywamy, należy zachować ostrożność.
Przed nami kolejny długi weekend. Jest to okres wzmożonej pracy policjantów. Funkcjonariusze będą sprawdzać przede wszystkim stan trzeźwości kierujących oraz to, czy stosują się do przepisów ruchu drogowego. Dla wszystkich, którzy są niepewni swojego stanu trzeźwości, przypominamy, że w każdej jednostce policji można sprawdzić swój stan trzeźwości. Zapraszamy do Komendy Miejskiej Policji w Płocku. Tutaj dostępny jest całodobowo alkomat, w którym bezpłatnie i anonimowo możemy sprawdzić trzeźwość.
Zanim wyruszymy w podróż, przypominamy o najważniejszych krokach, jakie powinno się podjąć przed wyjazdem. Bądźmy ostrożni, korzystając z internetowych ofert wakacyjnego wypoczynku. Zwróćmy szczególną uwagę na tanie oferty, które mogą być zamieszczone przez oszustów oferujących nieistniejące miejsca noclegowe. Planując podróż samochodem, sprawdźmy przed wyjazdem jego stan techniczny, ustawienie świateł i wyposażenie. Przed wyjazdem sprawdźmy, czy wszystkie drzwi i okna, również piwniczne i dachowe, zostały zamknięte. Spędzając czas w górach lub nad wodą, korzystajmy jedynie z wyznaczonych szlaków oraz strzeżonych kąpielisk i miejsc wyznaczonych do kąpieli, a rodzaj aktywności dostosujmy do swoich umiejętności i możliwości psychofizycznych.
Za nami siódma edycja konferencji Plock Mun dwa tysiące dwadzieścia cztery. Były to trzy dni pełne debat na temat bezpieczeństwa, ekologii oraz gospodarki.
Ponad stu osiemdziesięciu uczniów z programu Matury Międzynarodowej z Liceum Ogólnokształcącego imienia Władysława Jagiełły w Płocku wcielili się w delegatów państw Organizacji Narodów Zjednoczonych, moderatorów i wolontariuszy.
Jest to symulacja obrad O N Z-u w pełni po angielsku, przeznaczona dla studentów oraz dla licealistów z całej Polski, ale również i całego świata. Nasza konferencja jest międzynarodowa, mamy w tym roku ponad stu pięćdziesięciu uczestników z różnych miast Polski, z różnych liceów oraz z różnych uniwersytetów z zagranicy. E, także gościmy bardzo sporą ilość osób. E, dzisiaj e, właśnie jesteśmy po ceremonii inauguracyjnej, e, gdzie przywitaliśmy wszystkich naszych sponsorów, wszystkich naszych patronów e, honorowych.
Pierwszy dzień spotkań odbył się w auli Ratusza Urzędu Miasta. Kolejne dwa dni uczniowie spędzili na debatach w Akademii Mazowieckiej.
Te obrady będą już tak naprawdę właściwą, e, taką najbardziej merytoryczną częścią całego naszego wydarzenia, e, gdzie delegaci reprezentujący różne kraje będą wcielali się w rolę e, właściwych e, ambasadorów, właściwych e, właśnie dyplomatów i debat-, będą debatować w bardzo sformalizowanym stylu na różne problemy e, globalne, szukając e, różnych rozwiązań, właśnie trzymając się polityki danych krajów.
Sekretarz generalny przyznał, że największe emocje wywołała debata związana z problemem wagi światowej. W tej edycji poruszono problem kryzysu w Demokratycznej Republice Kongo.
I będziemy dyskutować na temat historycznej, też historycznych aspektów od samego powstania niepodległości, Kongo, czyli właśnie roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, kiedy uwolnili się od Belgii, od ich konfliktów z na przykład Rwandą, ze zbrojnymi grupami partyzantów bądź też terrorystów, do, do generalnego ekonomicznego problemu w całym rejonie, do korupcji, która dalej jest znaczącym problemem zarówno dla społeczności O N Z-u, United Nations właśnie i, no i jak samego oczywiście ludzi, którzy tam żyją. Będziemy rozmawiać właśnie o głodzie, o naruszeniach praw człowieka.
Płock Model United Nations dwa tysiące dwadzieścia cztery dzięki swojej formie angażuje młodych do poszerzenia wiedzy na trudne tematy oraz uczy debatowania.
dwudziestego dziewiątego maja był ostatnim dniem funkcjonowania wysłużonej pływalni Kobylanka. Basen zostanie zamknięty i jeszcze w tym roku wyburzony. Ratusz Miasta Płocka posiada projekt pozwalający prowadzić prace rozbiórkowe basenu i czeka teraz na dokumentację parkingu, który zaplanowany jest w miejscu pływalni. Projekt pojawi się na przełomie lipca i sierpnia. Miejsca parkingowe mają być ogólnodostępne i przeplatane zielenią, drzewami i trawami. Będzie to dość duży obszar, bo o powierzchni ponad dwa tysiące metrów kwadratowych. Prace rozpoczną się jeszcze w tym roku. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.